Odpowiadając na głos wiernych oraz idąc z duchem czasu, zainstalowany został w kruchcie kościoła przy klasztorze Zakonu Braci Mniejszych w Sędziszowie Małopolskim ofiaromat. Można tam złożyć ofiarę w sposób bezgotówkowy. Ofiaromat pojawił się po to, aby wierni, którzy korzystają tylko z metod płatności bezgotówkowych, mogli wesprzeć remont klasztoru.
Jest to wyjście naprzeciw ludziom, którzy no już 12, czyli z 5 lat temu to 12% bodajże ludzi korzystało z kart, a teraz chyba przeszło 70% już ludzi korzysta z tych opłat bezgotówkowych, dlatego no, chcemy w kościele, chociaż może jest to jakaś nowoczesność, która wydaje się nie pasować do kościoła, do klasztoru, ale przecież też społeczeństwo, my wszyscy się unowocześniamy, korzystamy z różnych form bezgotówkowych opłat, więc jest taka możliwość też w kościele i miejmy nadzieję, że się może przyjmie i będą ludzie zadowoleni z tego, że mogą taką ofiarę też złożyć i wspomóc nas w tym remoncie tych wielkich potrzeb, które są w klasztorze.
Jedną z przyczyn zainstalowania w kościele ofiaromatu jest panująca epidemia koronawirusa.
Państwo zachęca do tego, żeby te transakcje bezgotówkowe były w sklepach czy w innych punktach realizowane. W kościele no, też w sumie jest taka możliwość i mamy też takie terminale do składania ofiar, czy właśnie za intencje mszalne w zakrystii, czy też na furcie. No jest to jakaś forma na pewno bezpieczniejsza niż gotówka.
Jak dokonuje się wpłaty ofiary przy pomocy tego urządzenia?
No tak, panel został w tym urządzeniu ofiaromacie przygotowany indywidualnie pod nasz klasztor, kościół. I jest 6 możliwości różnych kwot, od 10 zł do 100 zł. Wybiera się przycisk z daną kwotą i przykłada się kartę do panelu i to już jest, no, samoczynnie się dokonuje tej opłaty.
Choć od zainstalowania urządzenia nie minęło dużo czasu, to już można zauważyć, że wiernym taki sposób składania ofiar pasuje.
Już kilkanaście osób przez ten weekend, pomimo tego, że ludzi w kościele za dużo przecież nie ma, bo są te obostrzenia, to nawet więcej niż kilkanaście osób już tych wpłat dokonało i myślę, że będzie jakieś zainteresowanie.
Potrzeb w klasztorze nie brakuje. Wszystkie wpłaty pozwolą realizować je krok po kroku.
Te koszty remontowe są bardzo duże i ciągle systematycznie staramy się coś remontować. Wyremontowaliśmy taką część przylegającą do kościoła, cały pion, wszystkie stropy zostały wyremontowane, Chór organowy, oratorium, a także w ostatnim czasie piwnice klasztoru. Nie całe oczywiście, a część tych piwnic tutaj w dużej mierze przyszło nam z pomocą konserwator zabytków, no a przede wszystkim Urząd Miasta Sędziszów Małopolski, który w dużej mierze sfinansował ten remont tych prac w piwnicy i z tego się bardzo cieszymy. Ale te piwnice są duże i ciągle trzeba tam potrzeba tego remontu. Tym bardziej, że te piwnice są takie okazałe, ładne i chcemy tam zrobić kawiarenkę dla osób z zewnątrz, z osobnym wejściem zewnętrznym, aby w ten sposób udostępnić klasztor, podziemie klasztoru dla osób, dla rodzin, dla młodzieży, aby tam mogli się i spotykać, i jakąś przeżywać ten czas właśnie nawet w kawiarence.
Dobrą okazją do złożenia ofiary na remont klasztoru będzie pasterka. Jak w tym roku ze względu na pandemię będzie wyglądała?
Chcemy zaprosić ludzi na trzy msze o godzinie 20, 22 i 24, aby w ten sposób większa ilość wiernych miała tą możliwość uczestniczenia w tej mszy wigilijnej z Bożego Narodzenia.
20 grudnia na dziedzińcu sędziszowskiego klasztoru zorganizowany został kiermasz wyrobów kapucyńskich. Do kupienia była m.in. kawa klasztorna, balsam kapucyński, konfitury i kosmetyki. Dochód zostanie przeznaczony na remont obiektu. Tego dnia wesprzeć można było również młodzież oazową poprzez zakup sianka na stół wigilijny.